W świecie zwierząt również można zaobserwować cechy behawioralne, które można porównać do pojęć pozytywny i negatywny psychopata. Chociaż zwierzęta nie mają ludzkiej moralności, ich działania mogą przypominać cechy psychopatii, gdy wykazują okrucieństwo, manipulacyjność lub bezwzględność. Oto kilka przykładów. Pozytywny psychopata w świecie zwierząt. Wilki. Wilki, szczególnie samce alfa, wykazują zachowania, które mogą przypominać cechy pozytywnego psychopaty. Prowadzą stado z chłodną determinacją, chroniąc swoje terytorium i zapewniając przetrwanie stada. Samiec alfa kontroluje swoich podwładnych, podejmuje trudne decyzje, ale robi to dla dobra całej grupy. Wilki mogą być bezwzględne wobec swoich wrogów lub konkurentów, ale takie zachowanie zapewnia przetrwanie ich stada. Negatywny psychopata w świecie zwierząt. Modliszki. Modliszki są znane ze swojego okrutnego zachowania, zwłaszcza podczas rozmnażania. Samica modliszki po kopulacji może zjeść samca, co jest przykładem bezwzględnego i manipulacyjnego zachowania. Nie służy to żadnemu grupowemu celowi, a jedynie zapewnia samicy dodatkowe zasoby na przyszłe potomstwo. Takie zachowanie można nazwać negatywną psychopatią, ponieważ nie przynosi korzyści innym, a jedynie zaspokaja osobiste potrzeby.